Cześć, tutaj Piotrek z Mindscape. Dziś pokażę Ci, że medytacja nie ma nic wspólnego z religijnym wyznaniem. Owszem, wiele tradycji duchowych wykorzystuje medytację, ale sama w sobie nie jest ona aktem wiary. Często słyszę, nie mogę medytować, bo moja wiara mi zakazuje. A ja pytam, co ma piernik do wiatraka? Zróbmy sobie mały eksperyment. Zatrzymaj się na chwilę, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech. Przy wdychaniu powietrza rozdziel cały wdech na cztery równe części, licząc w głowie do czterech. Następnie wstrzymaj powietrze na dwie sekundy. Potem wydech i również licząc do czterech. jeden, dwa, trzy, cztery. Potem znów wstrzymujemy oddech na dwie sekundy. Tworzy Ci się taki prostokąt. dwa, cztery, dwa, cztery. Następnie powtórz cykl. Właśnie w ten sposób zatrzymujesz się. Wychodzisz ze swojego ciągłego myślenia. Dostrzegasz myśli, które jak fala oceanu przychodzą i odchodzą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, skąd one się biorą? Przecież to nie ty je kreujesz. One po prostu pojawiają się w twojej głowie jak efekt twojego stanu emocjonalnego. Dlatego tak ważne jest, aby nie utożsamiać się z myślami i nauczyć się świadomie je zmieniać. Na początku może wydawać się to trudne, ale z czasem zobaczysz, że nie musisz podążać za każdą myślą. Wystarczy, że pozwolisz jej odejść, a jeśli się w nią wciągniesz, nic się nie dzieje. Po prostu wróć do liczenia oddechu. I właśnie tak zaczyna się przygoda z medytacją. Dostrzegamy, że nie musimy utożsamiać się z myślami. Odprężmy się, zyskujemy świadomość tego, co dzieje się w naszym umyśle. Oczywiście wymaga to czasu i praktyki, ale zastanówmy się, czy to ma cokolwiek wspólnego z religijnością? Jedyne powiązanie może być takie, że nawet w Biblii mowa jest o zatrzymaniu się i refleksji. Tylko jak się zatrzymać, skoro ciągle analizujesz przeszłość albo martwisz się o przyszłość? I co według Was, oddychanie i koncentracja ma na oddechu to religia, czy może raczej lekarstwo na głowę? Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Nie daj się zrobić w bambuko. Zacznij trenować swój umysł, bo to najważniejsza rzecz, jaką posiadasz. To jest podstawa, punkt wyjścia do pracy nad sobą. Jeśli chcesz nauczyć się medytować, zapraszamy na bezpłatny kurs medytacji sufickiej dla początkujących. Link do grupy pojawi się tutaj, na kanale Peter i Maja. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak to zrobić, wejdź na mindscape kropka p l i pobierz darmowy fragment e-booka. Odpowiedz na pytania do kroku pierwszego i ruszaj w drogę do świadomego życia. Jeżeli możesz, polub, subskrybuj i udostępnij. Nigdy nie wiesz, kto może z tego skorzystać. Do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć!